W dzisiejszym odcinku pokażę wam siedem najstraszniejszych sekretów z TikToka w Brookhaven R P. Oglądajcie ten film do końca, bo naprawdę bardzo, bardzo warto i zaczynamy od pierwszego sekretu, który jest przerażający. Okej, to akurat nie jest na TikToku, tylko na YouTube Shorts, ale ogólnie to jest mniej więcej to samo.
Did we find a new vent in Brookhaven?
Także uwaga widzowie, co my tutaj mamy?
Drive next to the bridge.
Dobra, musimy pojechać do tutaj tego mostu, widzowie. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, ile z tych sekretów znaliście. E, wydaje mi się, że one są w miarę nowe. Okej, co on tutaj robi? Wchodzi pod ten most. Tu jest jakieś przejście.
Now keep the numbers in mind.
Ej, co jest? Dobra, tu mamy jakiś kod. dwa zero trzy cztery dwa. Okej, musimy to zapamiętać. Okej, teraz musimy pojechać do kina i zobaczymy, co się stanie. Se-, serio, totalnie nie wiem po co w ogóle i co tutaj się stanie.
Put the numbers in there.
Okej, czyli musimy wpisać tutaj kod i co się jakby wydarzy.
A strange movie about Mister Brookhaven will then be shown.
Okej, wyświetli nam się tutaj dziwny film w kinie. Dobra, ja jestem mega ciekawy, czy to jest prawda. No dobra, to lecimy to sprawdzić w takim razie. Ja jestem mega ciekawy, bo serio to jest przerażające. Nie sprawdzałem, czy to działa, widzowie, ale naprawdę, jeżeli to działa, to jest mega, mega straszne. Dobra, weźmiemy sobie tutaj prędkość. Też ustawiłem sobie tutaj, widzowie, takie ciemne niebo, żeby dodać takiego strasznego klimatu, ponieważ dzisiejsze sekrety będą naprawdę bardzo, bardzo straszne. Dobra, pierwsze co musimy sobie tutaj, sobie tutaj, e, pod ten most podjechać. Kurde, jednak jest trochę za ciemno, widzowie, może wyłączyć chociaż to. Dobra, tak będzie lepiej. Okej, gdzie on tutaj podjechał? Pod ten tutaj most. Czy faktycznie jest tutaj takie ukryte przejście? Ja o tym nie wiedziałem, czekajcie. O nie, czy to jest scam, widzowie? Czy pierwszy sekret już jest scamem? Ej, ale w sumie jak sobie teraz myślę, to może chodziło o ten drugi most, ponieważ widzowie mamy dwa mosty na Brookhaven. E, tutaj mamy ten, e, jeden, a tam mamy drugi, także podjedziemy sobie do tego drugiego, zobaczymy, czy być może tam coś jest po prostu schowane, bo nie wiem, być może pomyliłem mosty, ale nie wydaje mi się, bo jestem praktycznie pewien, że to był ten właśnie most. No ale podjedziemy i zobaczymy, widzowie. Bo ogólnie ten sekret wyglądał naprawdę bardzo realistycznie i zdziwiłbym się, jeżeli to by było jakieś przerobione, czy wiecie, coś takiego. Bo naprawdę przerobić coś takiego to jest naprawdę mega ciężkie, ale tutaj nie ma takiego miejsca, w którym mogłoby to być ukryte, widzowie, nigdzie. Także prawdopodobnie chodziło o tamten most, który widzieliśmy poprzednio i niestety nie ma tam tego kodu, nie ma tam tego przejścia, ale widzowie, na filmiku widać ten tutaj kod, także możemy go przepisać do, do tego kina i zobaczymy, czy w ogóle y, to działa.
To the cinema. My. Now keep the numbers
Dobra, jaki jest ten kod? dwa zero trzy cztery dwa, ok, musimy to zapamiętać i mimo tego, że tego kodu tam nie ma, to spróbujemy chociaż wpisać ten kod w kinie i być może to zadziała. No nie wiem, to jest mega dziwne, że w ogóle takie coś nie działa, bo serio to wyglądało mega realistycznie, byłem pewien, że to po prostu istnieje. Dobra, musimy wejść tutaj i jak ten kod wyglądał? Dobra, dwa zero trzy cztery dwa, o ile dobrze pamiętam, pyk i uwaga. Czy coś nam się tutaj wyświetliło dziwnego? Wejdźmy do sali kinowej, uwaga. Okej, ej, coś faktycznie jest, tylko nie wiem, czy to jest ten film, który był na tamtym TikToku. Wydaje mi się, że to jest co innego, bo tam się wyświetlił inny film. Przecież ten film jest o jakimś zombiaku, kurczę, nie wiem, czy, te, czy ten film się naprawdę wyświetla, wiecie, tak zwyczajnie, czy po prostu po aktywowaniu tego kodu. Jeszcze się upewnimy, czy na pewno ten kod to był prawidłowy kod. Poczekajcie, co ja tutaj wpisałem? Okej, na pewno dwa zero trzy cztery dwa. Jeszcze się upewnimy, widzowie, enter i uwaga, uwaga. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze raz do sali kinowej i nie no, ten film dalej jakby jest i on się od nowa nie odpalił, także podejrzewam, że ten film po prostu jest już tak, wiecie, normalny, że nie aktywowaliśmy go tym kodem, tylko po prostu on sobie tutaj już wcześniej leciał, bo to jest bardzo prawdopodobne. Także pierwszy mit jest chyba obalony niestety, widzowie. Pierwszy TikTok okazał się fejkiem, a naprawdę bardzo szkoda, bo wyglądał tak realistycznie. W życiu bym nie powiedział, że to mógłby być jakiś fake po prostu, widzowie, bo naprawdę to było tak realistyczne. Ale widzowie, nie poddajemy się, ponieważ mamy tutaj film jedenaście miesięcy temu został on stworzony i widzowie, mamy tutaj kolejny kod, który podobno już naprawdę aktywuje nam ten film, także zobaczymy, gdzie ten kod w ogóle jest i zobaczymy, jak go tutaj jest, widzowie, wpisać i gdzie go znaleźć. Okej, musimy iść do tej stacji benzynowej, w sensie przy stacji. Tutaj mamy ten dziwne, to dziwne pomieszczenie, które pewnie już każdy zna, bo to nie jest jakiś mega sekret. Dobra, musimy sobie użyć tutaj, musimy wpisać y, numery jeden, dwa, y, cztery, pięć. Nie, jeden, dwa, pięć, okej, także te numery musimy wpisać. Następnie idziemy do tego opuszczonego domku. Okej, i gdzie ten kod, widzowie, gdzie ten kod? Dobra, okej, tutaj nam się coś otwiera i mamy ten kod siedem cztery trzy trzy zero, czyli to już jest inny kod. Okej, i co, on tutaj to po prostu wpisuje? Okej, w to samo miejsce, gdzie tamten kod mieliśmy wpisać. I dobra, pojawia się ten, chyba ten sam film. Dobra, no to musimy to przetestować w takim razie. Lecimy do tego y, jakiegoś dziwnego, widzowie, pomieszczenia przy stacji benzynowej. Tam chyba trzeba było kliknąć numerki, uwaga widzowie, nie pamiętam dokładnie jakie, chyba jeden, dwa i pięć. Dobra, klikamy to jeden, dwa, pięć. Okej, zrobiliśmy to, co na tym TikToku. I teraz gdzie musimy lecieć? Okej, musimy lecieć do tego opuszczonego domku. Ej, szczerze to wygląda mniej trochę realistycznie niż na tamtym TikToku, bo i obstawiam, że to może być też fake, ale mam nadzieję, że nie, bo w sensie chciałbym obejrzeć ten film i zobaczyć, czy to naprawdę działa. Jakiś sekretny film w Brookhaven, no nie wiem, to jest ciekawe. Dobra, lecimy do tego opuszczonego domku i zobaczymy, czy faktycznie tam się coś znajduje, czy będzie jakiś kod, czy coś nam się tam otworzy. I także, dobra, lecimy tutaj i uwaga, proszę, żeby był kod, żeby był kod, proszę. No nie, to się nie otworzyło, widzowie, jaki scam. Dlaczego drugi TikTok w tym odcinku i się okazał scamem? To jest bardzo, bardzo smutne. W ogóle patrzcie, na tym TikToku ta pokrywa była tutaj otwarta, w sensie nie było jej i po prostu był ten kod tutaj, a teraz tego nie ma, w sensie jest po prostu pokrywa i nie widać tego. Ale również możemy spróbować przepisać ten kod, także siedem cztery trzy trzy zero, okej. Lecimy szybko do kina i muszę szybko zapamiętać ten kod, żebym go czasem nie zapomniał, widzowie, i lecimy wpisać właśnie w tą maszynę, zobaczymy, czy odpali nam się ten sekretny film. Bardzo mam nadzieję, że tak, bo bardzo bym chciał go zobaczyć. Nie no, ale szczerze, jak drugi TikTok się okaże skamem, to ja już naprawdę nie wierzę, po prostu masakra jakaś. Dobra, lecimy tutaj, mega skamują na tych TikToka, widzowie. Okej, lecimy tu, yy, gdzie tutaj? Tutaj, dobra, to kina, proszę bardzo, tutaj. Okej, i kodzik to był siedem cztery trzy trzy zero prawdopodobnie. Okej, także wpisujemy i uwaga, ej, coś się nam zmieniło.
Tylko nie wiem, czy to jest jakby... Ej, to jest ten sam film chyba, tak mi się wydaje. No tak, ta scenka już była. Ej, co za scam. Dobra, jeszcze raz piszemy ten kod. Upewnij się, czy na pewno dobrze to wpisałem. Uwaga. E, dobra, siedem, cztery, trzy, trzy, zero. Proszę, zadziałaj, zadziałaj. Dobra, zobaczmy, czy coś się zmieni. Uwaga, enter. E, no i nic się nie zmieniło. Nie, drugi TikTok się okazał scamem, ale widzowie, to jest oszustwo. Nie no, lepiej tym TikTokom chyba nie wierzyć, widzowie, ale być może następny TikTok, który przygotowałem, to chociaż uratuje. A następny TikTok jest naprawdę bardzo, bardzo mocny, ponieważ prawdopodobnie możemy wywołać tsunami na Brookhaven. I chodzi mi o tego TikToka, także uwaga, zobaczymy, gdzie tutaj jest. Dobra, ej, tutaj jest jakiś sekretny przycisk, który odblokuje tsunami, zobaczcie na to, dobra, to mega wygląda i serio, mega fajnie by było, jakby coś takiego istniało. I okej, gdzie ten przycisk, widzowie? Idzie do więzienia, ej, faktycznie jest ten przycisk, dobra, on jest gdzieś pod umywalką, tak? Dobra, będziemy musieli to sprawdzić, zobaczymy, co się stanie. Ej, faktycznie leci to tsunami, co jest grane? Ej, szczerze nie wiem, czy to jest prawdziwe, nie wygląda aż tak prawdziwie, ale jeżeli takie coś istnieje, dobra, to tsunami w ogóle zabija. Ej, na Brookhaven nie możemy zginąć, trochę to wygląda jak scam, tak szczerze. Ale dobra, możemy to przetestować, serio, fajnie by było, gdyby coś takiego istniało, ale myślę, że jest na to bardzo, bardzo mała szansa. Także jeżeli wszystkie w ogóle TikToki w tym odcinku nas oszukają, to będzie w ogóle jakaś masakra, naprawdę, chyba się nie, nie opłaca się w ogóle oglądać TikToków z Robloxa, bo wszyscy tam skamują. Dobra, musimy obejrzeć cela, bo nie pamiętam, do której on celi tutaj podchodził. I uwaga, czy tutaj mamy gdzieś przycisk? Tutaj nie ma. Dobra, za kibelkiem też chyba nigdzie nie widzę. Może gdzieś pod łóżkiem, widzowie. Sprawdźmy każde miejsce, żeby wiecie, dokładnie tutaj sprawdzić. Tutaj nie widzę. Hmm. Dobra, lecimy do następnej celi, być może tutaj coś znajdziemy. I uwaga, pod łóżkiem nie ma, dobra. Pod kibelkiem on sprawdzał pod umywalką, ale pod umywalką też nie ma, no co to jest? Naprawdę <laughs> każdy TikTok z Robloxa oszukuje, to jest jakaś masakra. Dobra, tutaj przycisku nigdzie nie widzę, nie, no dobra, to jest, jakie to jest oszustwo, widzowie. Dobra, przeszukajmy też inne pomieszczenia, być może gdzieś przenieśli ten przycisk w jakimś update'cie, ale tutaj nie widzę. Dobra, być może gdzieś tutaj, rozejrzymy się po prostu po całym, po całej tutaj komendzie i być może gdzieś to znajdziemy. Dobra, tutaj jest takie w miarę spoko miejsce na przycisk, być może gdzieś to przenieśli, proszę, żeby to istniało. Dobra, ostatnia nadzieja w tym pokoju, widzowie, jeżeli tutaj nie będzie nic, to... E, no dobra, chyba nic nie ma. Dobra, także, ej, coś, ej, dobra, tutaj coś jednak jest, widzowie, mamy ten przycisk. On wygląda jednak troszeczkę inaczej niż na tamtym TikToku. Wow, jakieś kamerki odpaliłem, tylko czy my go w ogóle możemy kliknąć? No, nie bardzo, on tutaj nawet nie działa. Ale okej, jakiś przycisk jest, tylko że nic z nim nie możemy zrobić prawdopodobnie. I to jest naprawdę mega, mega minus, bo jest coś tutaj takiego, bardzo nawet podobny ten przycisk, bo tamten też był czerwony. Troszeczkę się tylko różnił od tego, ale widzowie, jest bardzo podobny, tylko że się nie da go kliknąć. Nie wiem, po co on jest. Chyba że teraz już na mnie leci tsunami, a ja nawet nie wiem, ale nigdzie tutaj nie widzę tsunami, zobaczmy. Okej, z tej strony tsunami nie leci, z tej również. Dobra, także chyba tsunami nigdzie nie ma. Nie, czy to jest kolejny scam, widzowie, naprawdę. Kolejny skamerski TikTok, naprawdę mega, mega masakra. Jedyne co, to się mega zastanawiam nad tym przyciskiem, który jest tutaj, bo totalnie nie wiem, do czego on służy i on tutaj po prostu nic nie robi, chyba że ja po prostu nie wiem, jak go użyć, także możecie wpisać w komentarzach, jak użyć tego przycisku I być może ten TikTok jednak nie jest fejkiem. Ale na razie moim zdaniem uważam, że to jest podrobiony TikTok i tak naprawdę takie coś nie istnieje. Także naprawdę bardzo, bardzo słabo. Trzy TikToki sprawdziliśmy i trzy TikToki są fejkami. Także lecimy do czwartego i mam nadzieję, że czwarty będzie już realistyczny. Okej, i w tym TikToku mamy, widzowie, glitch na szybkość i będziemy mogli być mega szybcy. Nasze autko będzie mega szybko jechało, także zobaczymy, jak to wygląda. Okej, on tutaj mówi, że wybiera sobie to Ferrari, ale może by to być jakiekolwiek autko, także ja tego autka nie mam, wybiorę sobie jakieś inne. Okej, musimy tutaj, widzowie, postawić drabinę przed autkiem i jakby jechać w stronę tej drabiny, okej. I powinniśmy ją usunąć i kiedy ją usuniemy, to prawdopodobnie będziemy, widzowie, mega szybcy. Jeżeli to jest prawda, what? Ej, dobra, faktycznie jest mega szybki. Dobra, zobaczymy jak... Ej, co jest? Jak do tyłu w ogóle? Okej, szczerze wyglądało to dosyć realistycznie, także nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, możemy się przekonać. Zmienię sobie może autko, hmm, tylko na które? Okej, na tym autku może być to spoko, także sobie tutaj, widzowie, wsiądziemy. Yy, dobra, tutaj damy sobie też prędkość. Okej, i bierzemy drabinkę, widzowie. Nie mam pojęcia, czy to jest prawda, czy to jest fake, ale serio wyglądało mega, mega, tak wiecie, jakby to było prawdziwe. No ale dobra, zobaczymy, stawiamy drabinkę, tylko że nie możemy na razie. Dobra, pyk, tutaj drabinka, proszę. Jest, okej, mamy drabinkę i uwaga, tylko chyba nie możemy jakby w ten sposób postawić, może inaczej, bo on jakby w innym miejscu to rozkładał, inaczej była ułożona, o właśnie, w ten sposób. No i dobra, spróbujmy, widzowie, teraz wjechać w tą drabinkę i za chwilkę ją usuniemy, ale to będzie epickie, jeżeli to działa, naprawdę. Okej, widzowie, podjeżdżamy tutaj. Dobra, lecimy, koła się kręcą. Jeżeli usuniemy tą drabinkę, to prawdopodobnie będziemy mega, mega szybcy. Szczerze nie wiem, czy to będzie działać, ale dobra. trzy, dwa, jeden, usuwamy, widzowie, pyk i... Ej, co to jest za scam? Dlaczego każdy TikTok, każdy YouTube Shorts, <laughs> widzowie, Robloxowy to jest jeden wielki scam? Nie, no serio, to jest jakaś masakra. W sensie ja wiem, że wziąłem inne autko, ale na tamtym TikToku było powiedziane, że może to być jakiekolwiek autko, a to i tak działa, a okazuje się, że chyba jednak w ogóle nie działa. Dobra, damy sobie drabinkę tutaj, może y, spróbujemy, widzowie, tyłem tak podjechać, ponieważ tyłem było mega szybko na tamtym TikToku, jak widzieliście. I uwaga, zobaczymy, czy, proszę, żeby to zadziałało, no. Jak czwarty TikTok w tym odcinku, widzowie, okaże się fejkiem, to ja nie wiem. Dobra, pyk i uwaga. O, ej, dobra, to akurat chyba... Ej, dobra, to zadziałało. Moim zdaniem tyłem jedziemy szybciej dzięki temu. W sensie, być może mi się wydaje, ale serio, dobra, spróbujmy jeszcze raz, uwaga, i zobaczymy, czy to jest prawda, czy tylko mi się wydawało. Dobra, rozpędzamy się i pyk, dobra. Nie, no dobra, tutaj jest takie przyspieszenie. A zobaczymy, jak jest normalnie, bo być może to jest normalne, uwaga. Nie, no dobra, mega wolno jedziemy jakby tyłem, a kiedy postawimy tą drabinkę, to jest dużo, dużo szybciej. Także okej, czyli w połowie jakby ten TikTok jest prawdziwy. Być może, widzowie, jak testowałem to po prostu jazdę do przodu, to może za krótko po prostu jechałem tym autem i dlatego ono się tak nie rozpędziło. Dobra, testujemy jeszcze raz do przodu i zobaczymy, czy, widzowie, to wypali. Okej, trzymam tak już naprawdę z dobrą minutę i uwaga, widzowie, jestem mega ciekawy, czy to teraz zadziała. Dobra, trzy, dwa, jeden, usuwamy i pyk. Yy, No nie wiem, serio uważam, że nie jest to jakieś mega duże przyspieszenie, być może jakieś tam jest, ale to nie jest aż takie, jak było na tamtym TikToku. Także nie wiem, ten TikTok tak w połowie jest niby potwierdzony, bo on jechał tutaj naprawdę dużo, dużo szybciej, jak widzicie, i też tyłem jechał dużo szybciej, no ale ogólnie w miarę, w miarę jest szybko, także możemy to w miarę potwierdzić. Ej, w sumie tak sobie teraz myślę, że on też mógł mieć ustawioną wyższą prędkość, bo ja najwi- najwyższą prędkość, jaką mogę mieć ustawioną, to jest siedemdziesiąt, być może on miał dwieście i dlatego mu to zadziałało i to jest w sumie, widzowie, mega dobra rozkmina. Także myślę, że tego TikToka akurat możemy potwierdzić i jest on naprawdę prawdziwy. I kiedy ustawimy sobie większą prędkość, bo ja mam tutaj tylko siedemdziesiąt, kiedy ustawimy sobie na przykład na dwieście, to na przykład może być naprawdę mega, mega duże to ulepszenie. Mega duża szybkość i naprawdę może to być bardzo fajny glitch. Także ja uważam, że tego TikToka możemy potwierdzić i lecimy do następnego. W końcu jakiś TikTok jest prawdziwy. Poprzedni TikTok nie był jakiś mega straszny, nie był to jakiś straszny sekret, ale przydatny. Ale tutaj, widzowie, już jest podobno bardzo straszny sekret.
And keep watch.
Podgłośnimy sobie troszeczkę i, widzowie, w ogóle słyszycie tą muzykę?
Find the bakery house.
To jest mega straszne, naprawdę. Przysłuchajcie się i zobaczcie na to.
Wait for bakery to load.
Mega, mega straszne. Dobra, musimy sobie tutaj w tym TikToku, yy, tutaj ktoś nam pokazuje, że musimy sobie zespawnować ten domek, w którym jest jakby piekarnia.
Now go upstairs.
I musimy wejść tutaj do góry i widzowie, tak, do góry musimy wejść, dobra, po schodkach. I co tutaj mamy?
Grab a ladder.
Mamy tutaj kanapę, musimy wziąć drabinkę, okej, i co się jakby stanie? Czy będzie jakieś sekretne przejście u góry? Być może. Być może będzie jakiś sekretny strych, bo w jednym domku wiem, że jest takie coś, ale tego tutaj nie znałem.
Now place the ladder.
Okej, jest coś faktycznie, patrzcie na to.
What is this? Has Brookhaven been reinstalled?
Okej, faktycznie jest coś takiego strasznego u góry. Dobra, zobaczymy, co tam jest dokładnie, kiedy to, widzowie, zrobimy. O ile ten TikTok w ogóle był prawdą, no to właśnie sobie zobaczymy. Dobra, lecimy tutaj, widzowie, zrobimy sobie domek. Dobra, pyk i musimy znaleźć, który domek był piekarnią. Ja za bardzo się tutaj nie znam, także muszę go tutaj poszukać. Hmm, który domek był piekarnią? Mniej więcej kojarzę, to był chyba ten domek, tak, dobra, no on na TikToku też pokazywał ten domek. No i dobra, widzowie. Wow, jestem mega ciekawy, czy to serio działa. Myślę, że to może akurat działać. To jest taki TikTok, który raczej wygląda bardzo realistycznie. Dobra, czy to jest ta piekarnia? Tak, to jest piekarnia. Dobra, lecimy do góry w takim razie. Tutaj po tych schodkach i mamy tą, widzowie, kanapę. Dobra, tutaj, widzowie, nic nie widać, żeby było jakieś sekretne przejście, ale, widzowie, weźmiemy sobie tutaj drabinkę. Postawimy tutaj, dobra, i let's go. Czy... Okej, jest coś faktycznie, patrzcie na to. Jest, dobra, to jest realistyczne faktycznie. To jest prawdziwe, ej, dobra, co się tutaj dzieje? Mamy dosyć duży stół, na którym jest bardzo dużo miejsc. Tutaj są jakieś karteczki porozrzucane. Co to, widzowie, jest? Okej, tu mamy dużo, dużo kartonów. Mamy też safe w ogóle, to jest mega ciekawe. Jest on naprawdę mega dobrze ukryty, także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mam tu jakieś kartony, szczerze nie wiem, do czego ma służyć to pomieszczenie i naprawdę jest ono dosyć przerażające, tym bardziej, że w ogóle mamy tutaj takie leżaczki, zobaczcie na to.
Mamy jeden taki zwykły leżaczek i drugi taki malutki dla dzieciaczka. I serio nie wiem, co to może oznaczać. Czy to jest jakaś kryjówka przed apokalipsą, czy coś takiego. Nie wiem, szczerze tak to trochę wygląda. Co to w ogóle leży? Jakaś kolczatka czy co? Nie no, tak nie wygląda kolczatka, ale tak mi trochę przypomniało. Dobra, nie możemy tego wziąć. Myślałem, że to jest item, który możemy wziąć, ale jednak nie. Dobra, naprawdę mega, mega ciekawa rzecz. Nie wiem, czy coś tutaj więcej znajdziemy. Wydaje mi się, że to jest wszystko w tym pomieszczeniu. Uwaga. Yy, dobra, zobaczymy sobie jeszcze na freekamie, czy coś tutaj się ukrywa, czy nie. Właśnie, zobaczymy jeszcze, czy pod stołem coś by, być może jest, bo właśnie yy, pod stołem czasami są właśnie jakieś ukryte rzeczy, jakieś kody i tak dalej, ale tutaj nie widzę, żeby coś takiego było. Nie, no dobra, na freekamie też nic nie znalazłem, także prawdopodobnie to jest już wszystko, co mamy w tym pomieszczeniu. Jest ono dosyć, także nie jest aż takie straszne, ale jest takie tajemnicze naprawdę. I serio nie wiadomo, co ono może oznaczyć, także naprawdę bardzo fajnie, że coś takiego istnieje. No i mamy kolejnego TikToka potwierdzonego, także widzowie, bardzo fajnie, dwa TikToczki już są potwierdzone i teraz lecimy do następnego. Okej, widzowie, i kolejny TikTok jest naprawdę mega straszny, jest chyba najstraszniejszy z tych wszystkich, które wam teraz pokazałem. I uwaga widzowie, zobaczcie na to. Okej, spawnujemy sobie domek, nie wiem jeszcze który. Dobra, musimy sobie wziąć ten, dobra, szczerze nie znam tego domku za bardzo. Okej, tu mamy jakieś rzeczy, żeby zostawić suba i lajka. W ogóle możecie zostawić suba i lajka pod tym filmem, bo będzie mi naprawdę bardzo miło. I się naprawdę bardzo staram, bo właśnie sprawdzam te TikToki i naprawdę bardzo tutaj... Okej, co my tu w ogóle robimy? Ej, dobra, on bierze latarkę i idzie do piwnicy. Co jest grane? Dobra, zaczyna się robić strasznie. Ło, tu mam jakieś sekretne przejście między kominkiem. Zobaczcie na to. Patrzcie na to, co to jest? I tu jest jakieś sekretne pomieszczenie. Co to jest, widzowie? Ej, tam była... Ej, tam była jakaś sekretna postać. Dobra, to wyglądało bardzo przerażająco. Usuńmy sobie ten domek i zróbmy nowy. Musimy znaleźć go, widzowie. Który to był domek? Hmm. Dobra, musimy to szybko zrobić, bo jestem mega, mega ciekawy. Naprawdę to wyglądało strasznie przerażająco. Dobra, mamy ten domek, także spawnujemy go. Szczerze w ogóle ani razu z tego domku nie korzystałem. Naprawdę, ani razu tutaj nie byłem w nim. Także naprawdę też pierwszy raz jestem i to jest też bardziej stresujące. Dobra, musimy sobie wziąć latareczkę. Także weźmy tą latarkę, bo być może nam się tutaj przyda. Dobra, bierzemy ją, świecimy. Włączyłem darkness, żeby było tutaj klimatycznie, też zgaszę światło, widzowie, będzie, wiecie, taki klimacik straszny. Dobra, wchodzimy do piwnicy, o mój Boże, nie wiem po co ja to robię. Dobra, tu mamy jakieś pomieszczenia i mamy ten kominek. Niby zwykły kominek, prawda? Ale czy tam mamy jakiś sekret? Och, dobra, musimy tam wejść, widzowie, uwaga. Jest, ej, faktycznie, dobra, musimy teraz przejść przez ścianę. trzy, dwa, jeden, mam nadzieję, że nie zginę, uwaga. What is this? Dobra, jestem w tym pomieszczeniu. Ale czy tutaj jest jakiś potwór? Halo, potworze, gdzie jesteś? Dobra, co tutaj mamy? Dobra, to jest jakiś przycisk czy coś? Nie, to jest chyba jakaś ozdoba czy coś takiego. Okej, tutaj nikogo nie widzę. Ej, czy gdzieś ten potwór jest? Ej, szczerze, mam wrażenie, jakby cały czas ktoś za mną chodził, ale Chyba mi się tylko wydaje. Dobra, ja mam inny pomysł, widzowie. Weźmy sobie freecama i uwaga, zobaczymy, czy na freecamie ktoś jest w tym pomieszczeniu. Okej, tutaj nigdzie nie widzę. Nie, no nikogo nie ma. Okej, czyli znowu TikTok jest tak w połowie potwierdzony, dlatego że niby mamy tutaj takie sekretne przejście. Ej, nie wiem, jak tutaj wrócić teraz. O nie, czy ja utknąłem na zawsze tutaj? O, o, to by był naprawdę mega duży problem. Ej, serio nie wiem, jak stąd wyjść. Okej, szczerze widzowie, troszkę się zaczynam bać, bo nie mam pojęcia, jak stąd mogę wyjść i to jest strasznie stresujące, ale dobra. Istnieje takie sekretne pomieszczenie, taki sekretny duży pokój, tylko że tutaj nie ma żadnego potwora w nim. A na tamtym TikToku, jak widzicie, był mega straszny mężczyzna. To wam jeszcze raz pokażę, jeżeli ktoś się nie przypatrzył. Patrzcie na to, mega straszny gość i on w ogóle był z siekierą. To jest mega, mega straszne. Ale teraz tego gościa nie ma, także myślę, że póki go nie ma, to powinienem się stąd zmywać, tylko że nie mam pojęcia jak. Może po prostu usunę ten domek? O, dobra, to, to był dobry pomysł. Okej, także TikTok w połowie potwierdzony, ponieważ ten sekretny pokój naprawdę istnieje, ale nikogo tam prawdopodobnie nie ma. Chyba że ja akurat nie trafiłem, żeby ktoś tam mieszkał. No nie wiem. Okej, widzowie, także to były wszystkie sekrety z TikToka na tym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, który był według was najstraszniejszy. Moim zdaniem ten ostatni, bo naprawdę mega, mega przerażający był ten pokój i ta postać, która w nim mieszkała, też była przerażająca. Co prawda nie spotkaliśmy jej i nie wiem, czy ona naprawdę istnieje, no ale była na tym TikToku i to było serio, serio straszne. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapeczkę w górę, bardzo, bardzo warto. Zapraszam do sklepu, link w opisie, bardzo fajne rzeczy. Yy, no, no i do zobaczenia w następnym filmie. Siemanko!